Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek. Kup dach firmy Roben za piętnaście tysięcy złotych, a otrzymasz myjkę Kärcher za złoty dwadzieścia trzy. Materiały budowlane Wesołek. Numer jeden w Wielkopolsce.
Magazyn Miejski we wtorek, dziewiątego sierpnia. Witold Torbiarczyk, witam i zapraszam. Pielgrzymi już w drodze. Kaliscy pielgrzymi wyruszyli w drogę na Jasną Górę. W tym roku do Matki Boskiej wędruje sześć grup z kaliskich parafii. Pątnicy najpierw spotkali się na porannych mszach świętych w swoich parafiach, żeby o ósmej trzydzieści spotkać się na Lisie, gdzie pobłogosławił ich biskup senior Stanisław Napierała. Hasło tegorocznego wędrowania: błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
W tym roku w drogę wyruszyło mniej osób niż w ubiegłych latach, ale jeszcze na Lisie organizatorzy pielgrzymki nie byli w stanie określić dokładnej liczby pątników.
Tutaj wszystko tak naprawdę się rozstrzyga, gdzieś kolejne grupy, które przychodzą, e, powiem tak krótko, meldują nam, ile osób jest, dlatego no, trudno przewidzieć. Mam nadzieję, że no, nie będzie mniej, chociaż to tak z tego, co gdzieś tam wcześniej księża zgłaszali, niektóre grupy się łączą.
Ostatecznie z Kalisza wyszło nie jak przewidywano dziesięć, a sześć grup, a w nich setki pielgrzymów. Najbardziej liczna tradycyjnie jest grupa od Świętego Józefa, ale w tym roku również z parafii Miłosierdzia Bożego, która połączyła się z grupą Argento. Wszystkich żegnał i błogosławił biskup senior Stanisław Napierała.
Pójdziecie z Ewangelią Miłosierdzia, będziecie się męczyć, będziecie mocno zmęczeni, ale pamiętajcie, że to zmęczenie będzie wam dawało radość, której niepodobna porównać do jakiejkolwiek innej radości.
Wszyscy pielgrzymi w tym roku wędrują pod hasłem Błogosławieni miłosierni, ale bowiem oni miłosierdzia dostąpią. Ale każdy z nich idzie również ze swoją intencją.
To jest fajnie spędzony czas. Yy, idę też z intencją o zdrowie dla rodziny i nie wiem, <laughs> można z ludźmi pobyć.
Tu można bardzo mocno doświadczyć Bożej miłości.
Przez to, że tak naprawdę też e, mogę iść dzięki innym ludziom, którzy się mną opiekują. To też jest niesamowite doświadczenie.
Niektórzy na Jasną Górę wybrali się całymi rodzinami.
Ja chodzę od wielu, wielu lat, jeszcze zanim założyłam rodzinę. Natomiast dzieci chodzą z nami od kilku lat, od trzech lat. W tamtym roku mieliśmy przerwę, ponieważ się urodziło najmłodsze, śpi tam we wózku. Yy, I, i byłam na, wtedy zaraz po porodzie, więc w tamtym roku nie mogłam, ale ciężko mi było to przeżyć i postanowiłam, że w tym roku już na pewno pójdziemy. Co prawda troszeczkę się obawiamy, bo z trójką dzieci to jest nie lada wyczyn <laughs> i wyprawa wielka, ale myślę, że z Bożą pomocą jakąś damy radę.
Trochę ciężko, już mnie nogi bolą, ale ja już teraz czwarty raz idę, ale przedtem chodziłam tylko yy, po jednym dniu, po dwa dni.
Dla wielu z nich pielgrzymowanie to już tradycja rodzinna.
Rodzice zaczęli kiedyś chodzić i potem dopiero się zaczęło, kiedy dzieci już za, załapały bakcyla. To nie trzeba wcale namawiać nikogo, to po prostu się idzie.
Najbardziej mi się podoba, jak jest to oczekiwanie, że kiedy dojdziemy do tej Matki Boskiej, kiedy się w końcu pomodlimy przed tym obrazem.
Podczas pierwszego przystanku pielgrzymi zjedli śniadanie i dali chwilę odpocząć swoim nogom. Godzinę później wyruszyli w drogę. To już trzysta siedemdziesiąta dziewiąta kaliska pielgrzymka na Jasną Górę. Pielgrzymi pokonają sto sześćdziesiąt sześć kilometrów. Na Jasną Górę dotrą trzynastego sierpnia, a opuszczą ją szesnastego. W Kaliszu będzie można ich powitać trzy dni później.
Straż Pożarna i Straż Miejska brały udział w akcji wyławiania z rzeki portfela. Zadanie potraktowano nad wyraz poważnie, bo zakładano, że do wody wpaść mógł także jego właściciel.
Całe zdarzenie miało miejsce przy moście reformackim. Operator monitoringu miejskiego zauważył leżący portfel na brzegu wału staromiejskiego. Straż Miejska rozważała najbardziej dramatyczny scenariusz, że portfel mógł należeć do osoby, która przez nieuwagę wpadła do nurtu kanału albo być przedmiotem rozboju, kradzieży lub innego przestępstwa. W akcji brali udział strażnicy miejscy i straż pożarna. Po wydobyciu portfela okazało się, że jest on pusty. Funkcjonariusze ustalili, że jego porzucenie nie miało związku z przestępstwem, czy co gorsza z utonięciem człowieka. Mundurowi apelują do mieszkańców miasta, by pozbywając się starych i niepotrzebnych rzeczy, czynili to w rozsądny sposób.
Zobaczmy to raz jeszcze, tym razem z lotu ptaka. Podczas sobotniego koncertu Lata z Radiem w Kaliszu na polach marsowych mogło się pojawić łącznie kilka tysięcy osób. W kulminacyjnych momentach przed sceną było naprawdę gęsto. Tak to wyglądało z perspektywy drona.
Koncert Lata z Radiem ściągnął na pola marsowe tysiące kaliszan i przyjezdnych z okolicznych miejscowości. Około szesnastej trzydzieści na scenie na polach marsowych pojawiła się Arka Noego. Występ najbardziej poruszył oczywiście najmłodszych widzów. Ci tłumnie zaczęli pojawiać się pod sceną na występie Varius Manx i po dwudziestej pierwszej dwadzieścia, kiedy zaczynał się koncert Demono. Imprezę obserwowała z góry kamera portalu fakty kaliskie kropka p l podwieszona pod drona firmy Caldron, który na nasze zlecenie filmował z nieba najciekawsze momenty sobotniej imprezy. Historia kobiety zawiedzionej małżeństwem z prowincjonalnym lekarzem to temat jednego z najwybitniejszych dzieł światowej literatury dziewiętnastego wieku. Po temat tym razem sięgnęli związani z Kaliszem młodzi adepci sztuki filmowej i zadaptowali Panią Bovary. Osadzona w naturalizmie powieść łączy złożone studium psychologiczne kobiety nieszczęśliwej, ostatecznie upadłej i przegranej, skonfrontowane z przytłaczającym życiem w małym miasteczku. Kolejne romanse Emmy to odpowiedź na tęsknotę za wielkim światem. Kobieta marzy o obracaniu się w sferach wyższych, a dopuszczając się kolejnych zdrad szuka miłości idealnej. O trudnej roli bohaterki Flauberta filmowej Ewy mówi Anna Konieczna, pierwsze aktorskie kroki stawiająca w Kaliskim Teatrze imienia Wojciecha Bogusławskiego.
To jest chyba próba odnalezienia siebie. Generalnie film dla mnie cały, jakbym go tak mogła spakować do jak najkrótszego zdania, żeby go jakoś opisać, to, to jest chyba lęk przed skonfrontowaniem się z własnymi emocjami i, i takie uciekanie po prostu od jakiegoś straszliwego bólu. Nasza Ewa scenariuszowa jakby nie tylko jest rozczarowana swoim życiem jako takim i, i, i troszeczkę znudzona nim, ale oprócz tego boryka się jeszcze z ogromną traumą po stracie dziecka.
Wśród kochanków Emmy na uwagę zasługuje Leon.
No jest szczególna, bo jakby to jej zastępuje w jakiś sposób e, taką tragedię, która się stała jakiś czas temu, bo ta Ewa straciła dziecko, Ewa, nie Emma. <laughs> E, jakby i kochanek właśnie, którym ja jestem, to jakby w jakiś sposób zastępuje jej to dziecko.
Licealistka z kaliskiego Kopernika Angelika Jasińska jest na planie filmowym jedną ze statystek.
Ja wczoraj grałam recepcjonistkę w hotelu. Y, Moim zadaniem było y, podziękować y, Ewie za pobyt w naszym hotelu i ona wtedy wychodziła. Dzisiaj natomiast y, na dobrą sprawę jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądało.
Powieść Gustawa Flauberta stała się kanwą do filmu o ciemnej stronie miłości, o desperackim rzucaniu się w objęcia kolejnych kochanków. Etiudę filmową przygotowuje nad Prosną Grzegorz Paprzycki, rodowity kaliszanin, student reżyserii Wydziału Radia i Telewizji Uniwersytetu Śląskiego, a przy okazji nasz dawny operator.
Tematem tej etiudy w skrócie, w jednym zdaniu jest, jest ucieczka od rzeczywistości głównej bohaterki. I biorąc pod uwagę ten temat, staraliśmy się też odpowiednio podejść do formy te, tej etiudy, tego projektu. I jeżeli chodzi o zdjęcia, o formę etiudy, staraliśmy się A, aby zdjęcia do tej realizacji mm, posiadały jakby element niepokoju, element oderwa- oderwania od rzeczywistości, tak aby nie tylko ta strona merytoryczna, ale również formalna pasowała do założeń, jakie ustaliliśmy na, na etapie preprodukcji.
Efektem końcowym będzie maksymalnie dwudziestominutowa miniatura filmowa. W jej tworzenie zaangażowało się prawie dwadzieścia osób. To etiuda zaliczeniowa studentów drugiego roku, a z zadaniem adaptacji Flauberta mierzy się równolegle ośmiu przyszłych reżyserów. Producentem filmu jest Wydział Radia i Telewizji Uniwersytetu Śląskiego. Opiekę artystyczną nad projektem sprawuje znany filmowiec i wykładowca Filip Bajon. Co piąta inwestycja miejska w tym roku nie będzie zrealizowana albo jest zagrożona brakiem realizacji. Z listy wydatków na inwestycje w tym roku mogą spaść przedsięwzięcia o łącznej wartości dwudziestu siedmiu milionów złotych. Z proinwestycyjnego budżetu, jak jeszcze kilka miesięcy temu nazywały go władze Kalisza, ucinane są kolejne miliony, a ważne dla miasta inwestycje spychane są na bliżej nieokreśloną przyszłość. Miasto z listy zadań, która liczy sto osiem pozycji, wykonało do tej pory zaledwie jedenaście. Więcej na ten temat przeczytacie na portalu fakty kaliskie kropka p l. I kończymy wtorkowy magazyn miejski. Spotykamy się jutro. Zapraszam i do zobaczenia.
Dziś wieczorem zachmurzenie całkowite, siedemnaście stopni na termometrach, na barometrach tysiąc dwa hektopaskale. W nocy temperatura spadnie do czternastu stopni, możliwe słabe opady deszczu. Jutro rano słupki rtęci pokażą czternaście stopni, będzie pochmurno, ale nie powinno padać. W ciągu dnia maksymalnie szesnaście stopni, ciśnienie utrzyma się na poziomie tysiąca hektopaskali.